Cześć, nazywam się Zoja i dzisiaj pójdziemy na wieżę Giedymina z Piaskowej Góry. Jestem na Piaskowej Górze i idziemy taką drogą tutaj przez Europejkę, most, który jest nad Europejką. I fajnie się spaceruje, jest lekko pod górę. Jest zielono, niewielka ścieżka, cicho, ładnie. I tędy się idzie na Europejkę, na most. Tędy da się dojść jeszcze do lasu. Wiosną jest tu bardzo zielono i jest bardzo inaczej niż zimą. Zimą to jest bardzo mało roślin, jest śnieg i dużo kopania dzików, na przykład jak tutaj. A tutaj jest zielono, że można czasami nie poznać, czy to jest ta droga odpowiednia. Tu już się zaczyna taka droga i słychać samochody oraz widać murek. Ten też to jest dla inwalidów i dla osób z wózkiem. To są schody. I jesteśmy na moście nad Europejką. Jeżdżą sobie autka. Tam jest droga. Tam się skręca na Piaskową, a tam się jedzie na Podzamcze. Wychodzimy z Europejki i wchodzimy do lasu już w Szczawnie Zdroju. Tu jest jeszcze większa cisza niż zanim wejdzie się na Europejkę. Zielono. Oraz strumyk, który działa, jak jest powódź. Dużo błota. To jest rura. Robią jej remont. Często sobie tędy schodzę i wchodzę. Można, można by było, ale jest dużo kamieni i szkła. Tak wygląda tutaj z góry. Tędy się też idzie. Jest takie fajne.
I tu znowu zieloniutko, ładniutko i trochę pod górkę. Po drodze napotkamy bunkier. Tu mamy bunkier, na który można wejść, ale trzeba być bezpiecznym i uważać na siebie. Można sprawdzić, jaki jest głęboki. Znalazłam kamienia i wrzucamy tam i liczymy sekundy. Czas, start. Trzy sekundy. To bardzo głębokie. Idziemy szlakiem niebieskim i czarnym. I tu jest ławeczka. I tak ładnie jest. I jak się stąd wyjdzie, to są trzy drogi. Taka tutaj na wprost, czyli idzie się tutaj. Jest taka tutaj i tędy się idzie na rynek do Szczawna. I tutaj, i tędy się idzie na wieżę Gedymina. Tu będą budowali kawiarnię, lodziarnię, gdzie będzie można sobie przyjść na przykład wracając z wieży Gedymina albo wracając ze Szczawna z Zdroju, bo to jest niedaleko. Ta droga jest bardzo fajna. Z Piaskowej Góry idzie się niecałe pół godziny. Albo zależy, jakie kto ma tempo. Tam niektórzy robią ogniska i czasem się zdarzy urodziny. W końcu udało mi się nagrać te ptaszki. Przecudnie. I tędy byśmy wyszli, gdybyśmy szli tamtędy. Ptaszki. Jest kilka dróg. Można tędy jechać tędy, albo tam jest droga i tam. Nie wiem, dokąd one prowadzą. Wiem, że ta, co się tu skręca, to też prowadzi nad staw, który zaraz wam pokażę. Tędy się idzie i też jest super, bo bardzo fajne są te drzewa i takie przejścia można sobie różne robić. Wygibasy są takie. Są drzewa, które są podwojone, na przykład jak to, i można między nimi wejść. Tam zaraz takie będzie. Weszliśmy do lasu. Taka ławeczka.
Są takie ławeczki dla tych, co łowią rybki. Tam właśnie ktoś złowił rybkę. I przy tym trzeba być cicho, żeby rybek nie wystraszyć. Wchodzi się pod górkę i mamy staw. Ostatnio tutaj w lesie były dziki. Czasem można je tu jeszcze spotkać. Tu jest też tak ładnie widać. To wygląda jak pętla koron drzew. I w ogóle drzew. I tutaj z drugiej strony też już trochę widać Wałbrzych. Piękny, gęsty, zielony las. Ale może też zobaczymy Sky Tower we Wrocławiu. Wiosną jest tu przepięknie. Z wieży będzie bardzo ładny widok na Wałbrzych. Ludzie też tędy wchodzą. Przed chwilą weszli, a ja tędy weszłam i wyszłam tędy. Jest pięknie, zieloniutko. Jest pięknie i zielono. Tędy też się dojść, do dojść na Europejkę. Są dwie drogi. Tędy można wejść, chociaż to jest bardzo wykopane przez dziki. Albo tamtędy. Pójdziemy sobie tędy. Tutaj było, da się, było się da wejść, dopóki nie wykopane i nie zaczął się remont tego. A tu mamy wieżę widokową. Wchodzimy. Wieża widokowa. I wchodzimy. Wchodzimy przez takie bramy. Max osiemdziesiąt osób. Przycisk wejścia.
Najlepiej nie widać, ale jest tam Sky Tower, tam, tam jest Sky Tower. Nie widać tego, ale jest. To jest w ogóle Wrocław, więc bardzo słabo widać ten Sky Tower. Ja go widzę gołym okiem, ale zachęcam Was do przyjścia na wieżę Giedymina w Szczawnie Zdroju i sami możecie zobaczyć Sky Tower we Wrocławiu, piękne widoki i wszystko, co chcecie. Dziękuję za obejrzenie tego wspaniałego filmu i zapraszam Was do wejścia samemu na wieżę widokową w Szczawnie Zdroju.